Dobra, podsumujmy czat. Dano mi challenge taki, że chciała dać 15 minut. Ale ja powiedziałem, że już było. I challenge polegający teraz na tym, że jest to 10-minutowy live. Mój brat zaczyna narzekać. <laughs> Mój brat to T-Rex, no. Mój brat to T-Rex. On było... Ela Tomski. I słuchajcie, czat. Okazało się, że wczoraj mi powiedziano, żeby się opłaca kupować tego surfera. Lecz ponad 4 osoby mówią, nie kupuj light, nie kupuj, nie opłaca ci się, ale słuchajcie, czat. Powiem wam też, dlaczego chcę kupić tego surfera, ponieważ wchodzę sobie na Marvel i zobaczcie, czat, mamy ponad 3 skiny z Marvela. Jedynego, jeżeli chodzi tu o bohatera takich najsłynniejszych, nie mam wdowy, jeżeli takich najsłynniejszych. Nie liczę jakiegoś Kruka, który dodał w Fortnite, czyli Deadpoola, czy Misie Deadpoola, bo to nie są główni bohaterzy, tacy jak Kapitan Ameryka, Star-Lord, Thor oraz Deadpool. Mam tylko i wyłącznie 4. I chciałem dla was zrobić odcinek, jak gram Avengersami. No niestety. I Surfer należy do właśnie tych bohaterów. I dlatego chciałem kupić. A poza tym zobaczcie. Dalej, plecaków mam też właśnie z Marvela. I wszystkie jakie są, znaczy takie wiecie. A nie, nie mam chyba Deadpoola. Albo, a nie, to są wszystkie 4. Kilofy mam i wyłącznie jedno. Dwa, przepraszam, dwa. Dwie, ale jedno nie mogę użyć, nie mogę. Więc będzie jeden kilo z Marvela. Ale to nieważne, skiny są najważniejsze. Lotni mam oczywiście dwie. Trzy, ale jedna lotnia jest i wyłącznie do Thora. I spadanie oczywiście jedno. Ale spadania nie liczymy, nie liczymy też za bardzo lotni. Kilofów, liczymy tylko i wyłącznie skiny i plecaki, więc czat, głosujemy, czy kupować surfera. Pamiętajcie, około 900 fałdolców reszty mam dla siebie, zobaczycie. Więc ja się też trochę na to nie obrażam. 920 bardziej. Więc macie szansę się pokazać. W ogóle i wyświetlenia w ciągu 5 minut jakieś kurde wyświetlenia no mało, ale wiecie, zawsze to coś. Dzisiaj 10-minutowy live też z 5-minutowym, okej. A, bo ja mam tą muzykę. Ale nie, zarąbista jest, podoba mi się.
Ekran wczytywania takie, wiecie sobie, różne mam tu. Ale dobra, nieważne. Chodzi tu o to, czy kupujemy skina. W sensie ja bardziej chciałbym, ale to jest też wasza, jakby bardziej wasza decyzja. Zauważcie czat, że mam bardzo dużo skinów z Marvela. No w sumie takich bardzo fałdolców zostało trochę wydanych na serię Marvel. Wiadomo. Darmowej lotni nie zdobyłem, żebym też właśnie zrobił bardziej też challenge. Tej lotni z Marvela z sezonu 9 nie zdobyłem jej, ale zdobyłem inne wszystkie nagrody. Znaczy nie zdobyłem ekranu wczytywania oraz właśnie tej darmowej lotni. A tak to wszystko tam zdobyłem. Bo ja grałem mało w challenge Marvel, grałem też Marvela trochę. Nie grałem Thanosem ani razu, więc no. Więc super, co nie? A mój brat grał. I kartofel też. Tam chyba z dwa razy lub raz grali Thanosem. Bo Thanosem jest bardzo ciężko zagrać. Było. Musiałeś kryształy przed ponad 20 graczami, którzy cię chronili. Więc tu miałeś bardzo małą szansę. A czy oczywiście jak Thanos zginął, to mogłeś też właśnie zgarnąć Thanosa, więc no. Ktoś mnie zaprosił. No ale kurde Together. Zobacz, jak jesteś daleko. Jak ja cię znajdę, chłopie. A właśnie, jak w razie czego powiecie, żebym tam kupił, to ja użyję sobie jednego kodu. Ale to wy możecie wybrać, kogo mam sobie weprzeć. Together, siema. Siemka Together. Oj.
Przyszłem, dzień dobry. Przyszłem na chwilę porozmawiać chociaż.
Okej. A Together, słyszysz? Może kupić tego surfera jednak, wiesz? Może kupię.
Właściwie nie wiem, bo mi ten serwer jest.
Ale ten plecak to jest ładny, co nie? I ta deska, kurde. A wiadomo, że nie chciałbym trochę brać fałdolców, no wiesz, takich samych.
No deska jest git. Plecak też jest git.
No i kilo taki średni.
Ale ten plecak trochę ten odstający jest, ale...
Ale niech będzie, no nie. Tak, ale w sumie do Tora też by pasował. No tylko trochę...
Kilof jest jeszcze taki w miarę. Ale skin... Ale skin nie.
No czekajcie, to zobaczymy oryginalną wersję. No to jest coś takiego właśnie. I nie wiem, czy to polać. Dobra, czat, zagramy może tym skinem. W sensie wiecie. Ale wiesz, Together, widziałeś na mojego live'a, ile mam skinów z Marvela, no nie? No i właśnie też chciałem zrobić takie...
Widziałem, ja odpalonego, ja zapomniałem włączyć, to jest odpalony i mam echo. Dobra, nie, ja to włączam.
Aha, bo widzisz, mam trzy.
To są książki, bo ja byłam w tamtym roku dwa razy.
No trzy miałeś, co mam włączyć? Nie, nie będę włączał jeszcze raz.
Dobra, siema, już jestem, siema Piotrek.
Trzeba zobaczyć, jak jest czynna ta kancelaria tam.
Dobra, czat, słuchajcie, to, bo generalnie patrzcie, mam, bo ja jeszcze raz powtarzam, że czy kupić, bo zobaczcie, mam te skiny z Marvela, pamiętajcie. Najmniej gram oczywiście Star-Lordem, później Kapitanem, a Thorem gram cały czas praktycznie, bo Thor jest jeszcze Galaxy. I dlatego też chciałem ten plecak kupić właśnie, bo do Thora nawet...
A tory z spoko.
No tak. Więc najgorszy z tego wszystkiego jest skin, no ale po co miałbym kupić deskę za 800, jak mogę kupić cały zestaw.
O nie, dobra jest.
I zaoszczędzę na tym 600 fałdolców, za 4 dni dostanę z ratowania 300 i będzie 900.
No tak.
<laughs> Jakoś tak dziwnie tak zarabiam.
A ja słucham. Ja słucham, co ty mówisz, bo ja sobie to układam.
A, więc mi się trochę opłaca, bo potem dostanę fałdolca kolejne. A ja mogę sobie doładować, ale mi się nie chce.
Prezent dwóch chwila.
Zaraz koniec, hehe. Tak, hehe. Ej, a jak to Geller, a kupić z jakim kodem? Twórcy tego serwera? Kogo wesprzeć? Ty powiedz mi, kogo bym tak opłaca się wesprzeć. Ernesta? Jacoba? Bo ja nie wiem, no nie. Mogę sobie kupić z kodem, my tam youtuberzy sobie trochę zarobili, no nie? Bo youtuberzy zarabiają za to. No, czat chyba Together się nie odzywa, dobra, to kupimy z kodem. Nie wiem, ostatnio... Czekajcie. Nie, dobra. Ernest zasłużył. Dobra, czat, i posłuchajcie, no zrobimy to może, no bo wiecie. Poczekajcie, zobaczmy jeszcze raz. Tak wygląda plecak. Przystaje, no nie? Ale widać, że jest ładny. Jest jakaś gwiazda. Jest jakieś w ogóle pole, które dziwnie pokazuje. Dalej jest deska, która... No... Widać, że ma taki upływ. Bo gdyby nie miało, gdyby nie było, to nie radziłbym już kupować go. A on dodano mu taki specjalny jeszcze efekt, widać go. Jeszcze jeden efekt. Nie wiem, w sumie mógłbyś kupić. Czekaj. Kilo. Ej, no kilo wydaje taki... Nie ma odgłosu prawie, ale zobaczcie, że jest efekt gwiazdy, więc podsumując jest cały, tylko on nie świeci się niestety, więc... Chociaż można go zobaczyć, chociaż nie piszę tu nic, więc wiecie. Dobra, to kupimy go, dobra? Czekajcie, Ernest, jest kozik. Tego przedmiotu nie można wysłać. A tego na przykład? A tu można. No ale samego surfera się nie opłaca kupować. I deski też, zobaczcie, to jest 800, a tak to 900 fałdolców sobie zaoszczędzicie.
To byłaby moja trzecia lotnia. Jest piąty plecak, szósty, piąty skin i drugi kill off.
Siema.
Siema Matnet, chyba kupuję tego pakiet surfera.
Taki. Okej.
Dobra, to 3, 2, 1. XD, zrobiłem co. A w ogóle mogę jeszcze zwrócić, dopóki nie zrobię tego i nie zrobię tego. <laughs> Kupiłem co. Aha. 300, 300, 100 fałdolców.
Ej, Bartek, co chciałeś? Żółty.
Mati!
No co? Co?
Gramy?
Co?
Nie wiem, oddziały może.
Czekaj, ja teraz Fortnite'a. Idę chyba na artowanie.
Z kim?
Aha, to pa Matnet. Tam.
Ej, Mati, mogę z tobą? No.
Robię zadania. Przyszło mi się, muszę żegnać. Ty przyszłem i się od razu żegnam, co się dzieje?
Zaraz. Nie wiem, która godzina jest, 10 minut. Kurde no. Już? Ej, no co jest? WTF.
Nie, koniec live'a.
Koniec? Już?
A jeśli nie powiem, bo nie wiem, o której startowałeś. Kurde, wywaliłem się. Jeszcze powiem.
Zaraz koniec, kurde. Masakra, muszę kończyć. <laughs> No nie. Dobra, zobaczymy się może później.
Masz już 10. Może później.
Dobra, zobaczymy. Dobra, to trzymajcie się do później, dobra. Ja pierdolę. Nie wiem, zobaczymy. Może ostatni live, ale już taki normalny. Dobra, trzymajcie się i do późna. Papatki. A, i zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek. Pa, pa.